W niezwykle widowiskowy sposób w murach Pałacu Biskupów Krakowskich, głównej siedzibie Muzeum Narodowego w Kielcach, otwarto wystawę o wymownym tytule Czas.
Staramy się, żeby każda wystawa miała odpowiednią oprawę, nie tylko, nie tylko żeby nasi, nasi goście mogli zachwycać się pięknem prezentowanych obiektów, ale także aby wprowadzić ich w, w pewien klimat, w pewną atmosferę, by skłonić do pewnej refleksji już na wejściu do sal ekspozycyjnych. Stąd ten krótki spektakl wyreżyserowany przez profesora Mądzika, który już zapowiadał pewną magię czasu i, i, i wprowadzał w tą wystawę.
Wystawa składa się ze stu pięćdziesięciu eksponatów pochodzących z dziewięciu polskich muzeów, w tym zegary, kalendarze i obrazy z Muzeum Narodowego w Gdańsku, Zamku Królewskiego w Warszawie oraz Muzeum Przypkowskich w Jędrzejowie.
Są to, są to obiekty, które, które wyselekcjonowane zostały przez kuratora wystawy, tak by w pewien zwarty sposób pokazać przedstawienia czasu, tak jak czas był widziany, jak próbowano odpowiadać na, na pytania, które od wieków sobie zadawano na temat istoty czasu, przebiegu czasu, końca świata i tak dalej, i tak dalej. I myślę, że te obiekty w pewnej takiej, takiej sekwencji pokazane w kilku częściach w dużej mierze odpowiadają na te, na te pytania, czy pokazują, jak próbowano odpowiedzieć na te pytania.
Całość wystawy została podzielona na cztery części.
Zaczęliśmy od stworzenia czasu, tak w sposób naturalny. No, kiedyś on musiał mieć swój początek, chociaż y, y, rozmaite są teorie, czy on ma początek, czy nie ma, poprzez y, taką próbę złapania go w karby miar, taką periodyzację, czyli te wszystkie zegary słoneczne, obserwacje astronomiczne, to wszystko, co towarzyszyło człowiekowi, kiedy myślał o tym, jak ten czas ujarzmić.
Trzecia część ekspozycji dotyczy przemijania i tego wszystkiego, co się dzieje z człowiekiem podczas upływu czasu. To prezentacja zmienności naszej natury i materii, po których następuje już tylko etap ostatni.
Jest koniec świata, jest sąd ostateczny, jest koniec czasu. Mamy barkę Dantego, czyli wędrówkę ku zaświatom.
I to nie jest nasz koniec, bo my później tą wystawą wracamy do początku, czyli zataczamy pewnego rodzaju koło.
Jak zapewniają twórcy wystawy, ekspozycja to podróż w czasie, która rozpoczyna się w szesnastym stuleciu, a kończy w dwudziestym wieku.
Staraliśmy się wybrać rzeczywiście eksponaty najcenniejsze. No, można mówić o niezwykle cennym obrazie Sprangera, Bartolomeusa Sprangera, przedstawiającym putto z czaszką i z klepsydrą, taki motyw vanitas. Ale myślę, że te monumentalne wręcz kompozycje Kesslera pokazujące cztery pory roku, ale jednocześnie historię syna marnotrawnego, bardzo wymowne w swojej, właśnie bardzo wymowne w formie, dlatego że historię syna marnotrawnego wielokrotnie łączono z jednej strony z dojrzewaniem człowieka, z różnymi etapami w jego życiu, ale także z takimi właśnie rzecz, właśnie przemijalnością pór roku.
Zwiedzający wystawę byli pod dużym wrażeniem zarówno tematu, jak i prezentowanych eksponatów.
Pomysł jest bardzo, bardzo ciekawy, bo właściwie jest to pojęcie, które jest, prawda, filozoficzne, a tutaj staramy się przedstawić w sposób taki plastyczny i żeby było można odebrać jego oczywiście upływ, bo samego czasu się nie da przedstawić.
Mnie najbardziej do gustu przypadły chyba zegary słoneczne, bo tylu rodzajów, szczerze mówiąc, jeszcze nie widziałam. Chociaż obrazy też są bardzo ładne. A i oczywiście to coś w ciemności <laughs> jest genialne, jest genialne.
Całość wystawy dopełnia aranżacja profesora Leszka Mądzika.
Jedyna rzecz, która jest oryginalna, to jest ten pokój zaaranżowany przez Leszka Mądzika. Także myślę, że z tego to zapamiętam.
Właściwie czas taki krótki, jak jest tutaj przy otwarciu wystawy, przy wernisażu, to jest za mały. Trzeba powtórnie wrócić, żeby sobie spokojnie obejść i pokontemplować wszystkie obiekty. No naprawdę duże uznanie dla organizatorów tej wystawy.
Wystawę można zwiedzać do piętnastego stycznia dwa tysiące trzynastego roku.